Phishing to metoda kradzieży i wyłudzania środków, która jest dość stara. Natomiast wczoraj moje firmy zostały przynętą w nowym ataku, który jest skierowany do polskich firm. Wyszli ten film swojemu działowi finansowemu lub komukolwiek innemu, kto w Twojej firmie odpowiada, odpowiada za płatności albo je zleca. Być może Twoja firma zaoszczędzi kilkadziesiąt tysięcy, jeżeli nie set tysięcy, mhm. jeżeli nie miliony złotych. Ale idźmy do szczegółu. Wczoraj o godzinie 12:36 dostałem pierwszą wiadomość w tej sprawie od naszego zespołu i moim oczom ukazała się faktura niby firmy, którą prowadzę, było tam logo Sellwise, były moje dane, było miejsce wystawienia faktury w Gliwicach. Natomiast nie zgadzały się dwie rzeczy. Przede wszystkim nie doradzamy e-commerce, a, a więc pozycja na fakturze jak i na fakturze nie było naszego numeru konta, tylko było rachunek w Welobanku. My rachunku w Welobanku nie mamy. No i przyznam szczerze, że dość mocno się zdziwiłem. Eee, za moment przyszła druga taka faktura, trzecia faktura. Eee, w każdym przypadku różnił się tylko nabywca. 11 minut później zrobiliśmy ruszenie w naszym zespole wewnętrznie, żeby zadzwonić do wszystkich naszych klientów, że jest taka sytuacja, bo ja wtedy nie wiedziałem, czy to jest kierowane do naszych klientów, czy jest to kierowane szeroko, żeby ich ostrzec, że coś takiego może być. Rzeczywiście udało nam się zadzwonić do wszystkich klientów i bardzo szybko ich na ten temat poinformować. Ale chwilę później się okazało, że firmy, które dostają te faktury, to nie są nasi klienci, co było oczywiście super miłe dla mnie, bo, bo się okazuje, że nikt nie ukradł nam bazy klientów. Wydawało mi się, że jest to niemożliwe i że dość dobrze to chronimy, więc super, że to nie ten kierunek. W międzyczasie opublikowałem posta na LinkedInie na temat tego oszustwa. No i właśnie, na czym polega oszustwo? Firmy, które do nas dzwoniły, a wczoraj zadzwoniło do nas ponad 120 firm, które dostały ten atak, więc pytanie, ile, ile firm dostało, a nie zadzwoniło do nas, i albo przelało, albo uznało, że nie ma tematu, firma dostaje maila z własnej domeny. Wysłano, wysłanego najczęściej przez prezesa organizacji, w którym jest tylko krótko napisane, przelej pilnie ekspresem tę fakturę. W załączniku jest faktura, która jest wystawiona trzy dni temu z trzydniowym terminem płatności i z, który oczywiście kończył się wczoraj, więc te firmy, które wczoraj dostały faktury, termin płatności kończył się wczoraj, dostały maila od prezesa, od zarządzającego, żeby pilnie dokonać przelewu. No i y, oczywiście w tym przypadku Sellwise było potrzebne oszustom po to, żeby wzbudzić zaufanie jest znana firma, wpisali nazwę, dobra, istnieje taka firma, wszystko super i przelali. Kwota na fakturze była poniżej 15 tysięcy złotych, w pełni celowo, no bo w Polsce jest przepis, że jako biznes mamy obowiązek sprawdzenia faktury na białej liście podatników VAT, jeżeli przekracza ona 15 tysięcy złotych. Poniżej tej kwoty obowiązku nie ma, co jeszcze zachęca przelewających do tego, żeby bezrefleksyjnie dokonać przelewu. Kiedy opublikowałem to na LinkedInie, to się okazało, że ten proceder trwa od kilku miesięcy, tylko firma się zmienia. Nie będę teraz wymieniał innych firm, pod które podszywają się oszuści, mam ich nazwy i chciałbym je w tym materiale serdecznie potępić, ponieważ żadna z nich nie wystosowała publicznego komunikatu ostrzegającego polskiej firmy o tym, że taka operacja ma miejsce. Ja wczoraj i dzisiaj rano też rozmawiałem już z kilkunastoma przedsiębiorcami, którzy mieli dokładnie taką samą sytuację, też po prostu skorzystano z ich. Z ich siły marki i z ich wiarygodności, żeby wzmocnić to oszustwo, i żaden z nich nie zdecydował się na to, żeby puścić informacje tak publicznie, jak my to robimy. I nie mam pojęcia czemu, natomiast chciałbym Wam powiedzieć: wstydźcie się. Shame. Nie macie nic do stracenia, a jeżeli taka sytuacja nastąpiła, możecie tylko próbować edukować rynek. I moim zdaniem powinniście. Kiedy. Dostałem komentarze na LinkedInie, że przecież bez AI nikt normalny by się na to nie nabrał. No to uwaga, e, mylicie się, bo e, tak zwany invoice fraud w metodzie phishingowej jest dość powszechny. To znaczy, nawet w latach 2013-2015 mężczyzna o nazwisku Evaldas Rima Saukas <noise> połączył phishing z oszustwem właśnie fakturowym, żeby zaatakować Google'a i Facebooka. I wiecie co? I wyłudził 120 milionów. Dolarów tym sposobem, więc gdzie tam polskie firmy, jeżeli Google i Facebook dali się na to zrobić? Podobnie Toyota Boszuku Corporation w 2019 przelała 37 milionów dolarów oszustom. I teraz ten case, nasz wczorajszy, wiemy już o jednym przypadku firmy, która przelała, cała reszta dzwoniących stu, kilkudziesięciu nie przelała, ale ta jedna, która e, zadzwoniła do nas, że właśnie siedzi na policji, bo przelała za, za tą fakturę, okazała się być bardzo dużą spółką akcyjną. Więc tak naprawdę polskie przedsiębiorstwa nie są dostatecznie chronione przed takimi oszustwami i wyłudzeniami. Co ciekawe, wśród klientów mamy firmę, która przelała prezesowi 10 milionów złotych dywidendy, jego dywidendy, tylko prezes jej nie dostał. Wiecie czemu? Bo kilka dni wcześniej poprosił o zmianę numeru rachunku. Tylko to nie on poprosił, tylko oszuści, którzy spoofingowo. Podszywali się pod niego. Ten mail przeszedł, pani księgowa myślała, że to prezes i podmieniła numer rachunku. U nas Szymonnego, czyli ja jako prezes w naszych różnych spółkach, myślę, że raz na tydzień prosi o, pilną, o pilny przelew, o pilne przelanie gdzieś pieniędzy, natomiast nasz dział księgowo-fakturowo-finansowy jest już do tego przyzwyczajony i wie, natomiast to ciekawe, pracownicy też proszą nas o podmianę numeru konta, żeby wynagrodzenie poszło na inne konto, więc sposobów na to jak wyłudzić od was kasę invoice fraudami, jest cała masa. No i teraz pytanie, co z tym zrobiliśmy. W naszym przypadku oznaczyliśmy Velobank, czyli ten bank, który był na tej fakturze, oraz poszliśmy na policję, ale przeczytam wam, co nasza szefowa finansów, prokurentka spółek mogła też pójść i zgłosić to jako nasza spółka, napisała po wizycie na policji. Napisała tak. Przeniosłam się dosłownie do lat 90. ubiegłego wieku. Przypomniało mi się jak wyglądały wnętrza budynków z czasów mojego dzieciństwa. Wystarczyło 30 minut rozmowy, żebym wiedziała, że skuteczność działań policji będzie zerowa i zrobią z tego długą sprawę, przesłuchając tysiące świadków, po czym umorzą temat, bo sprawców już dawno nie będzie. Naturalnym wydawało mi się, że powinni zacząć od blokady tych rachunków na fakturach, które widnieją i po nicę do kłębka dojść do osób powiązanych, a gdzie tam? Chcą zacząć od przesłuchania tych setek firm, które do nas dzwoniły, które są, e, które są tymi, którzy dostali ten fałszywy dokument. Po co, nie mam pojęcia. Kazano nam zgrać na płytkę te maile. Które dostaliśmy. Na płytkę, słuchajcie, musimy sobie kupić nagrywarkę i zgrać maile na płytkę dla polskiej policji, bo uwaga, pendrive'ów nie mogą. Trzeba mieć świ więc świadomość, że świat cyber zagrożeń wyprzedza mentalnie organy ścigania o jakieś 30-40 lat i w razie czego nie jesteśmy chronieni w ogóle. I z tego miejsca chciałbym z kolei bardzo pochwalić postawę WeloBanku, który już kilka godzin po opublikowaniu tego postu, jak teraz widzicie na skinie, zablokował ten rachunek i wstrzymał do wstrzymał środki na tym rachunku do wyjaśnienia sprawy i samodzielnie zawiadomił prokuraturę więc velobank Wielkie brawa, nasza policja powiedziała, że oni, oni takich ramków nie dadzą rady zablokować, ale za to przedsiębiorstwa są w stanie coś z tym zrobić. Więc podsumowując, jedyne remedium dla Was jako biznesu to procesy wewnętrzne i tak po kolei regularne szkolenia dla Waszych zespołów. Czym jest phishing, jak on działa, na czym polega. Uważam, że testowe ataki phishingowe na wasz zespół również powinny mieć miejsce, żebyście sprawdzili, czy na pewno i czy naprawdę ci ludzie są w stanie odróżnić jedno od drugiego. Oszuści celowo używają tej pilności, celowo próbują żeby to wyglądało jak najbardziej realnie, żeby wasz zespół po prostu olał procedury, które są w biznesie. E, uważam też, że warto promować sceptycyzm w waszym zespole i to, żeby rzeczywiście mieć dystans do tych informacji i je sprawdzać. Zachęcam do tego, żeby e, mieć wiele różnych kanałów komunikacji, takich, które mogą potwierdzić zasadność poszczególnych faktur, żeby był nawet przy ekspresowych działaniach, jakiś sposób potwierdzenia takiej płatności z realnym zainteresowanym. Co więcej, Biała Lista Podatników VAT sprawdzamy wszystkie przedsiębiorstwa pod tym kątem i was też zachęcam do tego, by jeżeli ktoś nas by sprawdził, to wiedziałby, że to nie jest faktura od nas, bo to nie jest nasz rachunek. E, warto zabezpieczyć swoją pocztę. SPF, DKM, Demarki, wyślijcie ten film informatyką, oni będą wiedzieli, co zrobić, żeby podszycie się też pod waszą domenę było po prostu zwyczajnie trudniejsze. No i moim zdaniem, ja uważam, że mail nie jest dobrym kanałem do płatności. Że samo sam fakt tego, że ktoś mi wysłał maila z jakąś fakturą załączoną w PDF-ie i prosi o pilny przelew, nie jest dostatecznym powodem, żeby tego pilnego przelewu dokonać. I teraz nie chcę mówić tutaj o technologicznej stronie tego oszustwa. Ja jestem tylko przedsiębiorcą, mówię, jak jest, i widzę, że firmy dają się na to oszukać. Jeżeli nie ta forma oszustwa, to pewnie będzie inna, i pewnie będą kradli brand jeszcze innych marek, i ee, no i tyle. I z tego miejsca chciałbym serdecznie pozdrowić wszystkich tych, którzy e, uszanowali i zrozumieli, że dzisiaj, jakbym miał prowadzić machinę B2B i szkolenie dla Was, to byłby to bardzo zły pomysł, bo jesteśmy w środku tego ognia, próbujemy to załatwić. I serdecznie nie pozdrawiam tych, którzy nie byli gotowi tego zrozumieć. E, I też, e, no cóż, pozdrawiam tych, którzy wczoraj wykazali się przez ten telefon zrozumieniem. I znowuż nie pozdrawiam tych, którzy. E, Twierdzi, że nas, y, zacytuje, może nie będę cytował, y, że nas obsmarują w internecie. O, bo to na pewno my chcieliśmy kogoś oszukać. No i cóż, y, szeszmy proszę te informacje, szeszmy proszę o tym, że coraz więcej metod jest na to, żeby wyciągać kasę od polskich firm w formie różnych oszustw. Wy podzielmy się tymi informacjami. Rozszerzajmy tą, tą wiedzę, niech jak najwięcej firm się o tym dowie. I szczególnie jeżeli macie jakąś firmę, która jest duża i w której wiecie, że pracuje mama, tata i pani księgowa od lat 20-30, nie mają procesów na to, nie są przygotowani, żeby się przed takimi oszustwami chronić, to szczególnie wyślijcie im właśnie ten materiał, żeby byli w stanie krótko obejrzeć i zobaczyć i się zabezpieczyć na przyszłość. Tyle. Yy, nagrywamy tak w sumie na dość dużym spontanie i dajcie też dużo miłości Klauduszowi, że raz, że się zgodził to szybko nagrać, dwa, że tak szybko to zmontował i że to poszło do Was dzień po tym, jak była cała sprawa. Tyle, dzięki i do zobaczenia w kolejnym materiale.